Wczytaj zaczyna tak. Kontynuuj grę.
<clears throat> Mistrzu autobusie, właśnie otrzymałem meldunek, że poszukiwani wrogowie byli tu i uciekli.
Że co? Uciekli? Ja wam...
Przypominam o uprzejmej środzie.
Eee, słusznie. Przepraszam, że się uniosłem.
Proszę bardzo.
No dobrze. O czym to ja? Aha. Alarm!
Alarm! Brać ich! Są w kanałach! Jurek, Marcin, za nimi!
Reksio i Kretes znaleźli się w... Znaleźli się w...
Nic nie mówię, nic nie dokończam, jestem obrażony. Tu jestem.
Znaleźli się w kanałach ściekowych. W najdalszej i najbardziej niedostępnej części labiryntu rur spoczywała stara wrotka.
Tu jestem. Tu jestem. Tu jestem. Gotowy? To wyłazimy. Spróbujemy ich zaskoczyć.
Zaczyn tak, wczyna tak. W połowie
Tam są! Oj!
Musimy coś wykombinować, żeby odwrócić ich uwagę. Tu jestem. Do rury. Do rury. Do rury.
nasi bohaterowie zajrzeli do niewielkiego pomieszczenia zagubionego w labiryntach kanalizacji miejskiej.
Na kopiec Kreta, Kilimandżaro, piłkę nożną i błękitną lagunę.
Odetkał się na widok dwóch postaci milczący dotychczas uparcie Kretes.
Przecież to te dwa ptaszory, a jak je Stare.
E, to chyba Fata Morgana. Fa, Fata Morgana i Kret Kretes. O, jacy młodzi i piękni.
A wy za to wręcz przeciwnie. Co tu robicie?
Jak to, to, to co? Czekamy, aż odkręcicie historię. Trochę już czekamy.
No to jeszcze chwilę poczekacie.
Mm, okej.
Czy chcecie się, moi drodzy, jeszcze do czegoś przydać?
Co znaczy jeszcze? Aż tak źle z na nami?
E, w sensie, że w tej przygodzie.
No pewnie, jajo można znieść od tego się siedzenia. Ja na, nawet jedno zniosłem.
Reksio opowiedział więc kogutom o problemie z ryżokitowcami.
Mm, stary już jestem, jako kokoś nie chce mi się rysować z koko komplikowanych schematów. Przynieście mi duży kawał dykty i wrotkę, to coś wam zbubuduję.
Yy, mamy tu wrotkę. A oto y, duży kawał dykty.
Do doskonale spotkajmy się na górze, spróbujemy odciągnąć uwagę tych rurudzielców.
No nie wierzę. Restart? A tak nam dobrze szło. Tu jestem. W ostatniej chwili.
Gotowi?
To siup, wyłazimy. Spróbujemy ich zaskoczyć.
Do biegu go gotowi? Start!
Uciekają na wrotce! Za nimi!
No, koko kochani, wracam do mojego przytulnego rynsztoku. Powodzenia!
Dzięki, kogucie. Yy, wkrótce koniec tej męczarni.
Czy na tak, kontynuuj grę.
No, okej, ale tylko pożyczamy.
I pożyczyli.
Reksiu, tylko ostrożnie. Tu są. Mam ich. Yy, jazda wa-
Wreszcie nasi bohaterowie dojechali do celu. Czy na pewno tak, ro, czy tak?
No.
Chyba słyszałem dzwonek. Pewnie znowu te małe łobuzy od indeków. Dzwonek? No idę przecież. O matku, o co znowu chodzi? O matku, o co znowu chodzi? No, jak koniecznie musicie, to wejdźcie. A kto wy w ogóle jesteście?
To dzielny pies Reksio, a ja jestem Kret, Kretes.
Bzdury! Dzielnego psa Reksia zabrali dawno temu, a ten kret kretes, mój drogi, to jestem ja!
No nie wierzę.
Bzdury, żadna dziadka tu nie mieszka i nigdy nie mieszkała. Znałem kiedyś taką jedną dawno, dawno temu, ale co się z nią stało? Hm, nie wiem, Molly jej chyba było. Dzieci nie miałem. Raczej, a tym bardziej wnuków. Zresztą, czemu ja wam to w ogóle mówię?
No to porażające. Nie dość, że przepowiednia z listu Nostradamusa się sprawdziła, to jeszcze do tego nic nie pamiętasz. Nawet mojej, naszej Molly. Ty, ty dziadu, ty!
Zaraz cię laską prześwięcę, ty! Ty, nie pamiętam i nie chcę pamiętać! W czterech podróżnikach w czasie pewnie, że nie wiem. Nawet gdybym wiedział, to bym nie pamiętał. Co wy właściwie chcecie od biednego, starego kreta? I kto wy do, do czorta jesteście? Bzdury, dajcie mi spokój, żegnam!
Zaczyn tak, rozczyna tak.
Coś?
Wczyn tak.
O!
Ej, wy dwaj!
Proszę.
Do... Do...
Sekwencja prawidłowa. Rozpoczynam proces otwierania leja.
Reksio wehikuł ponownie zagłębił się w tunelu czasu.
Przyszłość jest jeszcze bardziej niegościnna od prehistorycznego parowu.